Cześć kochane i kochani, witam Was serdecznie i zapraszam do nowego filmiku, który zapoczątkuje, mam nadzieję, nową serię na moim kanale. E, jak wiadomo, ja pracuję tak na co dzień w biurze, także takim normalnym moim dziennym ubiorem jest takie ubranie stricte biurowo. Jak mogę, staram się, żeby ono nie było takim, takim tylko sztywnym, smutnym mundurkiem. Zawsze staram się przemycić cząstkę siebie, cząstkę być może czegoś modnego, cząstkę czegoś, co mnie, że tak powiem, jara. E, I wiem, że część z Was prosiła o nakręcenie takich filmików, o pokazanie właśnie takich outfitów, które ja ubieram stricte do pracy. Także stwierdziłam, że to jest świetny pomysł na filmik. Postaram się być może co miesiąc robić taki filmik, gdzie wrzucę kilka stylizacji. Dzisiaj są to trzy. E, oczywiście one zawsze będą dopasowane w jakiś sposób do warunków atmosferycznych e, i też, wiecie, jakieś trendy, jakieś coś, zawsze coś swojego postaram się przemycić. Także zapraszam do oglądania i mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Numer jeden, czyli mamy klasyczną czerń, czarny golf, kompletnie gładki, do tego czarna marynarka, czarne kozaki za kolano, czyli znowu taka bezpieczna, a dla mnie długość, ja bardzo lubię tę długość, na takim bardzo wygodnym obcasie, to jest obcas supę, który jest stosunkowo wysoki, nie da się ukryć, ale przez tą swoją grubość, przez to, że jest taki duży i masywny, te kozaki są bardzo, bardzo wygodne i też są bardzo dobrze wyważone. Dla mnie w pracy priorytetem jest to, żeby mi było na pewno wygodnie, żebym czuła się komfortowo, ale żebym też w jakiś sposób wyglądała profesjonalnie. Lubię wyglądać kobieco, ale nie lubię w żaden sposób epatować, broń Boże, seksapilem, seksem, niczym absolutnie takim. Także staram się, żeby było skromnie, ale gdzieś tam z klasą, schludnie, estetycznie i zawsze staram się przemycać gdzieś tam kawałek siebie, ale nie mogę mieć za krótkich spódnic, za dużych dekoltów, niczego takiego. Nawet nie, tak, nie dlatego, że jest taka polityka, ale ja osobiście czułabym się w tym miejscu, a czy czułabym się po prostu niekomfortowo, bo lubię w pracy wyglądać profesjonalnie. Stąd też moje zamiłowanie do golfów, które zasłaniają to, co mają zasłaniać, a przy tym tak wyglądają bardzo szykownie, że tak powiem. Bardzo lubię też spódnice za kolano, e, takie, które kończą się u mnie w talii, bo to według mnie dla mnie jest dobra długość. To jest też długość w przypadku tej spódnicy, która zakrywa właśnie e, górne partie ud. W takiej długości spódnicy ja mogę się spo-, spokojnie schylić, mogę usiąść bez martwienia się, że coś mi będzie widać i tak dalej, i tak dalej. E, normalnie do tej spódnicy miałabym pewnie czarne, grube rajstopy, bo to też lubię w pracy, żeby mieć po prostu zasłonięte nogi. Nie wiem, czemu mam takie coś, lubię grube, czarne rajstopy, nieprzeźroczyste do pracy.
Ale że jest taki sezon właśnie jesienny i można obejść się bez rajstop, to ostatnio chodzę właśnie w wysokich kozakach, tak jak mówiłam, te są akurat za kolano, są bardzo wygodne i po prostu wysokie jakieś skarpety do nich i nie trzeba rajstop, także cudowna, cudowna sprawa. Tą taką klasyczną biurową, nudnawą być może czerń, ale też bardzo elegancką według mnie, przełamałam kolorową spódnicą. To jest jakaś spódnica, do której linku niestety Wam nie podam, bo kupiłam ją lata temu na lumpeksie, także jest jest używana, ale według mnie nawiązuje trochę do, wiecie, Gucci, może trochę Dolce Gabbana, e, także to jest, to jest tutaj w tym outficie moja namiastka siebie. Tak jak lubię, znaczy tak jak mówię, lubię, żeby było wygodnie, żebym mogła się ruszyć, żebym mogła się schylić bez żadnego problemu, ale lubię też czuć się w swoim ubraniu pewnie i wiedzieć, że wyglądam po prostu ładnie i komfortowo. Kolejna stylizacja. Po raz kolejny mam czarną marynarkę, ale ja nie ukrywam, że ja na czarnych marynarkach, jeśli chodzi o pracę, polegam. Mam trzy, które są u mnie w rotacji i do prawie każdego outfitu, nawet jeśli do końca jest mi potrzebna, to lubię ją mieć po prostu w zanadrzu. Mam też marynarki w innych kolorach, ale jednak czerń to jest ten uniwersalny kolor, jeżeli chodzi o przynajmniej moje biuro. E, Okej, oprócz tej marynarki, którą oczywiście można ściągnąć, mam plisowaną spódnicę czerwoną. Tak jak mówię, znowu akcent kolorystyczny po prostu postawiony na spódnicy, to będzie klucz tego miesiąca, czuję to. E, oprócz tego, że jest to czerwona spódnica za kolano, tak jak poprzednia, to ona jest plisowaną spódnicą, co jest moim kompletnym hitem. E, wiem, że to jest teraz taki bardzo popularny model, styl, typ spódnicy, czyli właśnie taka za kolano, e, z plisami, taka po prostu lejąca się. I ja bardzo ją lubię zostawiać, zostawiać tak na co dzień albo ze swetrami, albo właśnie z golfami, albo z takimi cięższymi swetrami do wysokich obcasów. Według mnie wygląda to przepięknie, e, także na pewno będę ten typ spódnic teraz coraz bardziej wplatać w moje stylizacje. I chciałam Wam pokazać, jak po prostu w prosty sposób można ograć taką spódnicę e, do pracy. Wiem, że na miejscu jest bardzo dużo metalicznych, złotych i srebrnych takich spódnic. Tutaj to już po-, powiedziałabym, że zależy od tego, gdzie pracujecie i jaki macie styl, na ile możecie zaszaleć z ubraniami w pracy, ale jeżeli możecie, to na pewno z-, założyłabym na przykład srebrną z jakimś ciężkim, ciężkim na przykład brązowym swetrem albo takim beżowym, wyglądałaby na pewno ślicznie, ale u mnie raczej to nie przejdzie, czerwień chyba max. E, znowu mam kozaki, tym razem odrobinę pod kolano, ale jest na tyle du-, fajna długość, że wciąż nie muszę mieć do tego rajstop, także to jest plus. To jest chyba Primark, one są takie marszczone. E, zdaję sobie sprawę tego, że to nie jest najbardziej korzystny krój na świecie, ale chciałam też je pokazać, bo są mega, mega wygodne. Malutki obcas, e, dużo niższy niż poprzednich, także są jeszcze bardziej komfortowe, e, w noszeniu i takie odrobinę zaokrąglone czubki, naprawdę są mega, mega wygodne.
I ja masz, mam też ten problem, że ja ogólnie mam dosyć szeroką łydkę i większość takich tradycyjnych y, obcasów, a czy kozaków ma dla mnie za wąską cholewkę. E, I jeżeli macie dostęp do Primarka, to polecam Wam się przejść, bo i od nich rozmarówka, tęgość tych łydek kozaków jest naprawdę taka obfita, także polecam Wam to. E, do tego mam e, sweterek taki ażurowy, taki bardzo delikatny i pod to mam taki szary tank top. W ten sposób to wygląda bez marynarki. Tak jak widzicie, ten sweterek, on ma krótszy rękawek, normalnie można go też tak nosić, tylko wydaje mi się, że teraz jest dosyć chłodno, więc lepszy, lepszy będzie, lepiej będzie z marynarką. Mam też teraz srebrne dodatki, czyli taki prosty srebrny wisiorek. Ja bardzo lubię właśnie totalnie prostą biżuterię do pracy. Absolutnie nienawidzę e, za dużej ilości bransoletek albo naszyjników, które wydają jakieś dźwięki, szeleszczą, brzęczą. Nienawidzę, albo kolczyków jakoś też nie bardzo. E, I prosty zegarek srebrny, to jest firma, e, firma Fior, tak żeby pasował do tego, e, do tego wisiorka. Ja często mieszam ze sobą srebro, złoto i różowe złoto i tak mi się podoba, ale akurat tutaj mi się to dobrze scaliło ze srebrnym, właśnie z, z szarym sweterkiem, który też jest właśnie w zimnej, w zimnej tonacji. Jeszcze jeden mały, że tak powiem, trik. Jeżeli zaraz po pracy szłam, szłabym gdzieś z znajomymi, to zrobiłabym właśnie to. Czyli zdjęłabym ten wisiorek, wyjęłabym ten sweter ze spódnicy, tylko go trochę tak tutaj wrzuciła i nałożyła sobie tą, narzuciła tę marynarkę właściwie jak taką, nie wiem jak to się mówi, nie wiem, jakoś to się mówi, w każdym razie tak bym sobie ją na siebie narzuciła. I wtedy mamy ten sam outfit, ale on jest taki bardziej cool, bardziej wyluzowany, taki bardziej weekendowy, także bardzo szybko można go e, przekształcić z takiego bardziej biurowego i grzecznego w taki bardziej imprezowy, powiedzmy sobie. I ostatni outfit, ostatnia e, spódnica, to jest spódnica, która reprezentuje sobą kolejny trend, czyli trend na welur, na takie miękkie, cieplutkie, pluszowe tkaniny. I znowu to jest spódnica, którą mam od lat, którą kupiłam gdzieś na lumpie jakieś grube, grubie lata temu, która też nikomu się nie podobała, podówczas ma takie nietypowe kolory, ale mnie czymś do siebie przyciągnęła, jest totalnie rozciągliwa i stretchowa, także przez <laughs> różne etapy mojej wielkości i wielkości mojego tyłka mi towarzyszy i jest ze mną. To zestawiłam ją z takim typowo, jesien, typowo jesiennym golfem, w takim bardzo ciepłym odcieniu. To jest taki sweterkowy golf, czarne rajstopy, bo tak jak mówiłam, czarne rajstopy i buty, które ja nazywam robotobutami babci, które pokazywałam już w któryś ulubieńca, bo są buty z Primara. E, takie trochę babcine, nie ukrywam, to są takie baletki na małym klockowym obcasie, są nieludzko wygodne i są też bardzo, bardzo modne. Ja nie ukrywam, że do tej długości spódnicy do pracy nie założyłabym jakichś bardzo wysokich szpilek. Jakoś tak, bo ja czuję, że na mnie by to wyglądało już troszeczkę za bardzo Wyzywająco, żeby nie powiedzieć wulgarnie. Oczywiście tak na co dzień może co innego, ale do biura zdecydowanie nie. Poza tym wolę jednak, skoro osiem dziewięć godzin hasam w tych butach, to wolę, żeby to były buty wygodne, nie krzywdzące moich stóp, bo jednak jak się nabawimy hol-, haluksów, to ciężko się jest ich, e, potem, e, potem pozbyć. Także ja ostatnio w tych małych właśnie moich balerinkach na obcasie, które można kupić w Primarze, ale też, też w bardzo wielu innych miejscach, bo są teraz bardzo modne. Ja kupiłam te w Primarze, bo chciałam sprawdzić, jak w ogóle mi się sprawdzi ten typ buta. Sprawdza mi się rewelacyjnie, więc poluję teraz na jakieś takie porządne, e, porządne skórza-, skórzane. Znowu czarne, kryjące, nieprzeźroczyste i matowe rajstopy. To jest dla mnie kolejny must have, e, oprócz, obok czarnej oczywiście marynarki, które zawsze muszę mieć w swojej cza-, szafie. Po prostu komfortowo się w nich czuję w pracy i znowu czuję, że nawet jak się gdzieś zegnę, coś mi się podwinie, coś się stanie, to jestem osłonięta i to nie będzie w żaden sposób wyzy-, wyzywające. I nie ukrywam, że ja najchętniej nosiłabym na to jeszcze czarną marynarkę, właśnie tą, bo to jest marynarka trochę inna od poprzednich, bo ona jest dłuższa, sięga mi gdzieś tak do połowy, że tak powiem, pupy. Także pomimo tego, że ta spódnica jest bardzo taka przylegająca i bardzo dopasowana, taka odrobinę dru-, dłuższa marynarka wciąż zaznaczona w talii, e, myślę, że spoko ukrywa to, czego nie chciałybyśmy pokazać i to, co znowu mogło być gdzieś tam zbyt ostentacyjne, bo jednak, e, bardzo dopasowana spódnica i gdzieś tam tył, widoczny tyłek albo wystający brzuch, to nie są być może rzeczy, które chcemy eksponować, tym bardziej nie chcemy eksponować w pracy. Także dopasowana marynarka, nie obcisła, musi mieć na tyle luzu, żebym ja mogła normalnie pracować przy komputerze, coś robić, podnosić ręce, także ona tu musi mieć trochę luzu, e, ale musi być dopasowana w talii. I akurat do takich obcisłych spódnic lubię odrobinę dłuższą, żeby mieć tą swobodę, taką pewność siebie po prostu, e, ale to jest inny temat. E, także no tak, tak bym na pewno poszła i tak chodzę. Okej, to wszystko na dzisiaj. E, także ja ze swojej strony bardzo dziękuję za oglądanie. Obiecuję, że następnym razem również będą spodnie w tych stylizacjach, bo listopad to już będą pewnie spodnie i grudzień, ale póki można, to warto eksponować trochę swojej nienachalnej kobiecości w spódnicach klasycznych, naszych pięknych. E, oczywiście bardzo dziękuję, e, za oglądanie, zapraszam do komentowania. Dajcie znać w ogóle, jak Wam się widzi ta seria i co myślicie. Do zobaczenia znowu. Pa, pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!